Ała!
Co się stało?
Spadłem!
To jednak nie zszedłeś z drzewa?
Nie miałbym odwagi.
Co, ty się czołgasz?
No.
To wstań!
Auć!
Co znowu?
Głowa!
Co tak dyszysz?
Bo myślę. Oj, chyba coś zniszczyłem.
No to sporo pracy przed tobą.
No, mogło tak być.
Raj to to nie jest.
Bo przez wypędzenie z raju odkryliśmy ciekawość świata, poznaliśmy wolność i smak wiedzy.
Na początku nie było żadnych wzorców, nie wiedzieliśmy, do czego dążymy.
Człowiek próbował, co jest dobre, a co złe, co ułatwia życie, co utrudnia.
Dlatego popełniliśmy mnóstwo błędów.
Las jest cudowny w swojej prostocie. Jeśli człowiek umie go podpatrywać, obserwować i zbierać doświadczenia, to umie z nim współpracować.
Człowiek pierwotny nie malował w jaskini drzew i kwiatów. Malował zwierzęta.
Oswajał zło, bo mamuta i tygrysa się bał, a na dębie mógł się przed nimi schronić.
Ale później z tego dębu zrobił maczugę. Rozpalił ognisko i wykarczował cały las.
Musiał uprawiać ziemię i hodować zwierzęta.
Trzeba było spalić cały las, żeby mogła powstać cywilizacja.
Las jest naturalny i trwały w swoim rozwoju. Liście, które wypuszcza na wiosnę, ich już nikt nie zatrzyma. Jedynie dopiero jesień.
Ale dają!
Nasza rola, rola człowieka, rola leśnika polega na tym, żeby prowadzić tę gospodarkę w sposób zrównoważony, czyli wyciągnąć z tego lasu to, co nas interesuje, a jednocześnie nie uszkodzić go i zrobić to zgodnie z naturą.
Podobno jako pierwszy przed bezmyślnym machaniem siekierą ostrzegł w XVIII wieku Hans von Carlowitz.
Zarządzał kopalnią, w której miał pokładów węgla na 200 lat, ale brakowało mu drzewa na budowę stempli.
No tak, co ci z samochodu bez paliwa?
Albo z marmurowego kibla, jak nie masz papieru.
A co nam przyjdzie z tej wycieczki?
Przyroda jest jedynym przykładem gospodarki, która nie zbankrutowała od 3 miliardów lat.
Na świecie jest lasów coraz mniej. Natomiast w Polsce, jak i w Europie lasów przybywa. Rocznie leśnik polski sadzi około pół miliarda drzew. Ja osobiście w swoim zawodowym życiu nadzorowałem sadzenie około 5,5 miliona sadzonek drzew. Z analiz naukowych wynika, że musimy sadzić las, aby przetrwała cywilizacja. Są dwa żywioły narzędzia, które w sposób zdecydowany wpływają na przyrodę. To oceany i lasy. Na ten drugi mamy wpływ i powinniśmy się z tego cieszyć.
Dobrze, żeby nasze dzieci też mogły kiedyś podziwiać taką przyrodę.
Ale każdy z nas ją niszczy. Wylewamy wodę, zużywamy energię, produkujemy śmieci.
Jest teoria, która mówi, że wszyscy zostawiamy ekologiczny ślad, czyli zużywamy pewną powierzchnię lądu lub morza.
Obliczono, że na jednego człowieka przypadają 2 globalne hektary, ale zużywamy znacznie więcej.
Gdyby cały świat dogonił Stany, potrzebowalibyśmy 5 kul ziemskich.
I dlatego właśnie powstała idea trwałego i zrównoważonego rozwoju.
Bo chodzi o to, by osiągnąć harmonię między ludzkością a przyrodą.
Jaskinia Wierzchowska Górna jest największą jaskinią Jury Krakowsko-Wieluńskiej. Udostępniona jest dla biura turystycznego w drodze dzierżawy przez Nadleśnictwo w Krzeszowicach. Udostępnianie obiektów podziemnych dla turystów jest najbardziej wyrafinowaną formą ich ochrony. Pozwala to obiektom żyć, pozwala to obiekty, że tak powiem, dozorować w jakiś sposób. Jeden z Chińczyków, który miał kawałek muru chińskiego, powiedział: obiekt nieużywany niszczeje.
Dobrze, że większość lasów w Polsce należy do Skarbu Państwa. Dzięki temu dbamy o równowagę pomiędzy potrzebami przyrody i ludzi. Chronimy lasy, dbamy o ich utrzymanie. W sposób zrównoważony wykorzystujemy wszystkie funkcje lasu. Naszą działalność finansujemy sami ze środków uzyskanych ze sprzedaży drewna. Ale las to nie fabryka gwoździ, lecz skomplikowany ekosystem, który odpowiednio sterowany daje pożytki nie tylko materialne, ale i niematerialne. Pożytki materialne to wspomniane sprzedawane drewno. Niematerialne to szum lasu, zapach lasu, elementy estetyczne, inspirujące, metafizyczne, będące natchnieniem dla poetów, malarzy, muzyków.
Wielu by chciało, żeby doktryna zrównoważonego rozwoju dotyczyła tylko ekologii.
W rzeczywistości jest to próba znalezienia stanu równowagi między ekologią, gospodarką i sprawami społecznymi.
Nie może być tak, że o wszystkim decyduje tylko opłacalność.
Wolny rynek nie robi różnicy pomiędzy potrzebami szlachetnymi i niemoralnymi.
Gdybyśmy wszystko mierzyli wartością pieniądza, z powierzchni ziemi zniknęłaby pewnie sekwoja, która rośnie od czasów Chrystusa.
Las to miejsce, gdzie ścierają się trzy systemy. Natury biologicznej, przyrodniczej, natury gospodarczej i natury społecznej. Jedni oczekują udostępnienia lasu pod turystykę, rekreację. Przyrodnicy oczekują, aby las był niezmieniony, bez ingerencji człowieka. Natomiast przedsiębiorcy leśni, przemysł drzewny oczekuje, żeby las był dostawcą surowca drzewnego. Lasy państwowe, prowadząc gospodarkę zrównoważoną, trwałą, starają się wyjść naprzeciw tym wszystkim potrzebom. Między innymi dlatego zatrudniamy szereg fachowców z różnych dziedzin, aby zaspokoić te oczekiwania i funkcje społeczne.
Od przyrody można się wiele nauczyć.
Na przykład tego, że na wszystko potrzebny jest czas i nigdy nie ma gwarancji, że zawsze będzie tak samo.
Wydaje nam się, że huragan to zakłócenie rozwoju lasu, ale to przecież natura.
Czasami niszczy to, co zbudowała, żeby mogło powstać coś nowego.
Dlatego kryzys gospodarczy to świetny moment na radykalne zmiany.
Przyroda nieustannie się zmienia. Czy to w sposób gwałtowny, na przykład podczas jakiejś wichury, czy w sposób ciągły związany z przemianami pór roku. Zmienia się zapotrzebowanie rynku drzewnego na dostarczany surowiec. Zmienia się oczekiwanie ludzi dotyczące tego, jak las ma wyglądać, co w nim ma być. Dlatego za tymi zmianami trzeba nadążyć. Te decyzje muszą być takie, żeby ten las rósł w jak najlepszym stanie i pozostał tą cenną wartością dla wszystkich.
Las trudno wycenić. Oczywiście z gruntami i drzewami nie ma problemu.
Problem pojawia się wtedy, gdy musisz wycenić to, że możesz iść na spacer albo pobiegać po lesie.
To trochę jakby dodać do złotówek zachwyt i zdrowie.
W latach 90. naukowcy wycenili funkcje świadczone przez wszystkie ekosystemy świata. Ta wartość wyniosła prawie 2 razy tyle, co światowy produkt brutto.
Kiedy znajomi mi się pytają, co ja właściwie robię w pracy, mówię im tak pół żartem, że patrzę, jak rosną drzewa. I wiele w tym prawdy. Mimo że korzystam z wielu narzędzi nieraz zaawansowanych technologicznie, to podstawą mojej pracy jest obserwacja, analiza tego, co widzę i wyciąganie wniosków popartych zdobytą wiedzą i doświadczeniem.
Żeby dostać dobrą pracę, musisz mieć CV na wypasie.
5 języków, 2 fakultety, 3 lata praktyki.
Ale jak chcesz być dobry we wszystkim, to możesz zaprzepaścić swój talent.
Gdyby Chopin sam zbijał fortepiany, pewnie połamałby palce.
Ciężko jest podjąć dobrą decyzję, skoro wiem, że jest nieodwracalna.
Trzeba mieć odwagę, żeby zrezygnować z utartych schematów.
Mieszkania w mieście, pracy w korporacji.
Ach, i zwyczajnie zaryzykować.
Nasz dziadek był gajowym. Spacerował po lesie i właśnie zainteresowały go ptaki. I zaczął właśnie te ptaki rzeźbić. I myśmy postanowili kontynuować właśnie pracę dziadka. Ja właśnie rzeźbię te ptaszki, a żona je maluje. Prace, które powstają z drewna, nie jeden mówi, że to wyglądają jak żywe i myślę, że drewno ma duszę. Prowadzimy właśnie galerię. Jest to firma taka rodzinna, bo dodatkowo jeszcze nam pomagają dzieci. Jak przyjeżdżają do nas goście czy turyści, bardzo podziwiają ten teren i że to jest bardzo ciekawe miejsce ze względu na położenie, że jest blisko las, blisko natury.
Jedno miejsce pracy w leśnictwie kreuje nawet 10 miejsc pracy w przemyśle drzewnym.
W sumie leśnictwo i przemysł drzewny dają w Polsce takie samo zatrudnienie jak sektor działalności finansowej i ubezpieczeniowej.
Wraz z rodzinami zatrudnionych zapewnia egzystencję prawie 1,5 miliona osób.
Nie dziwne więc, że Polska jest trzecim w Europie, a czwartym na świecie eksporterem mebli.
Udział samego sektora drzewnego w polskim przemyśle jest ponad 1,5 razy większy pod względem zatrudnienia niż górnictwa i wydobycia.
Nieźle rokuje na przyszłość. W średniowieczu drewno miało 300 zastosowań. W tej chwili ma ich ponad 30 tysięcy. Wyobraź sobie, ile może mieć ich za kolejne 600 lat.
Siekiera, jej trzonek musi być koniecznie drewniany. Z punktu widzenia ergonomii rąbania drewna spełnia nasze wszystkie oczekiwania. Spróbujmy narąbać drewna samym ostrzem. Przedmioty drewniane otaczają nas zewsząd. Są powszechne. Ktoś może powiedzieć, że wycinka lasu to bezsensowne jego niszczenie. Na pewnym etapie życia lasu leśnik musi wyciąć część drzew. Można to porównać do grządki z rzodkiewką. Po siewie należy ją bezwzględnie przerzedzić, aby uzyskać okrągły, czerwono-biały korzeń. To samo dzieje się z drzewami. Pielęgnując je, część z nich wycinamy, reszta musi pozostać do wieku 100-150 lat, aby dać dojrzały plon.
Leśnik hoduje las, a tartacznik go niszczy, to znaczy przeciera go, nie? Nie niszczy, bo tworzy tarcicę, która jest potrzebna dla przemysłu, dla produkcji. Człowiek, jeśli się nie wychowa na pniaku w lesie, to tego lasu nie czuje. Z wykształcenia jestem drzewiarzem, ale pochodzę z rodziny leśników. Dziadek od strony matki był gajowym u Potockich w tych lasach. Ojciec już w Polsce powojennej też w tych lasach, ale już w nadleśnictwie najpierw Chrzanów, później Krzeszowice.
Dzięki zrównoważonej pracy leśnika i ważącej swoje działania między naturą a cywilizacją, las może być pożytkiem dla wszystkich, również dla tych, którzy prowadzą swój biznes przy lesie.
Zielone miejsca pracy kojarzą mi się z odnawialnymi źródłami energii, transportem zbiorowym, budownictwem czy gospodarką odpadami.
Choć przykładem najbardziej przemawiającym do wyobraźni jest chyba leśnictwo.
A w średniookresowej strategii rozwoju kraju nie ma nawet słowa las czy drewno.
Dokument Polska 2030 zapowiadał wykorzystanie odnawialnych źródeł energii.
Ani las jako producent, ani drewno jako źródło energii odnawialnej w tym planie nie istnieją.
A w Niemczech energia odnawialna stała się w ubiegłym roku najważniejszym źródłem krajowej energii.
I zapewnia pracę prawie 300 tysiącom osób.
Mieszkałem wcześniej troszeczkę niżej u rodziców, gdzie było takie siedlisko wiejskie, powiedzmy sobie, dom koło domu. Przeprowadziłem się tutaj, chociaż tam miałem działkę budowlaną i zezwolenie na budowę, ale przeprowadziłem się tutaj z tego względu, że w każdej chwili zmęczenia, przemęczenia, czy to fizycznego, czy psychicznego, mogę wyjść do lasu, mogę pospacerować, mogę pozbierać grzyby, mogę pozbierać jagody, no czego dusza zapragnie. No, jeśli ktoś tego nie umie widzieć, no to już jest jego ból, to znaczy, że jest ubogi. Gospodarstwo jest położone na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, z dala od gór, od wody, jezior. Na brak gości na pewno nie narzekamy, mamy obłożenie praktycznie całoroczne. Państwowe lasy pozwalają nam na korzystanie z ścieżek, dróg swoich, zimą kuligi, latem jeździmy na przejażdżki konne wozami, bryczką.
Tyle gadaliśmy dzisiaj o zrównoważonym rozwoju, a w ogóle nie zwróciliśmy uwagi na zielone miejsca pracy. A przecież one istnieją właśnie dzięki lasom.
Badania dowodzą, że zalesianie neutralizuje negatywne skutki zmian klimatycznych.
Bardziej niż negocjowane w ramach protokołu z Kioto ograniczenia emisji przemysłowych.
Które jest zresztą nieskuteczne, bo od lat 90. emisja dwutlenku węgla wzrosła aż o 49%.
A i tak rządzący regularnie się spotykają i chcą podpisywać nowy protokół.
Kto jest bliższy ideałom zielonej gospodarki? Górnicy czy leśnicy?
To dlaczego rząd jednym dokłada, a innym zabiera?
Wydaje się, że władze zupełnie zapominają o tym, że wszystkie ich działania są ze sobą powiązane.
Że wszystkie polityki energetyczna, ekologiczna i zatrudnienia zależą od siebie.
Tak jak w przyrodzie i w lesie. Wszystko od siebie zależy.